W drugiej połowie na pewno nie, ale w pierwszej w mojej ocenie nam się jeszcze wydaje, że my wyjdziemy i akcje będą się tworzyć same, sytuacje strzeleckie będą same przychodzić, ale tu niestety trzeba niwelować atuty przeciwników to raz, dwa, trzeba dać z siebie 150 w każdym meczu, no i wtedy jest szansa, że będziemy z dobrymi drużynami grali jak równy z równym. Myślę, że kluczowym brakiem jest brak bramki. Ona zawsze powoduje, że przeciwnik jest lekko zachwiany, przeciwnik nie jest w stanie jakby dobrze zareagować, może popełnić kolejne błędy, natomiast jeżeli nie strzelamy bramek, no to tak naprawdę przeciwnik jest pewny siebie i może jakby w tym meczu kontrolować wszystko.
Walczyli, parę sytuacji udało im się wykreować, ale wydaje mi się, szybko strzelona bramka przez nas troszkę ustawiła to spotkanie, pewnie pokrzyżowała plany przeciwnikom, którzy pewnie chcieli, żeby jak najdłużej utrzymywał się remis. Nam się udało strzelić tą bramkę, zawsze jak się strzela szybko bramkę, to się lepiej gra i myślę, że potem było już tylko lepiej. Uczuliliśmy się, żeby wejść dobrze w tą drugą połowę, żeby przede wszystkim nie stracić bramki, bo ostatnio i w Lubawie straciliśmy ich aż 8, więc teraz chcieliśmy zagrać na 0 z tyłu, to było dla nas kluczowe. No i mając wynik 3-0 do przerwy już naprawdę nie musimy atakować na siłę, tylko mogliśmy się skupić na tej obronie i bardzo fajnie, że w końcu udało się zachować czyste konto.
Myślę, że pierwsza połowa była dosyć słaba w naszym wykonaniu. Brakowało determinacji i myślę, że przez to tak wyglądała pierwsza połowa. W drugiej wyglądaliśmy już lepiej, jeśli chodzi o agresywność, o podejście do przeciwnika. No i wyglądało to o wiele lepiej.
W drugiej pod koniec tak, ale że tak powiem, jaki był cel, jaki był plan na to spotkanie? Bo patrząc na te dwie połowy, ciężko jest powiedzieć, z jakim planem tutaj do Opola przyjechała drużyna z Katowic.
Myślę, że plan był prosty, przyjechać tutaj, powalczyć i zdobyć 3 punkty, bo w każdym meczu chcemy wygrywać. To jest dla nas najważniejsze. Chcemy zdobywać punkty i iść dalej, iść wyżej w tabeli, łapać tą pewność siebie, by wygrywać z każdym przeciwnikiem, a szczególnie z takim jak Dreman.
It was <laughs> tough. I mean, the first half we started very well, really well. The first half is good in general. I think we did everything we planned and we wanted to do, and we kept the concentration, which was one of the things we wanted to improve. And second half, I think, is the part where maybe Katowice started to have more occasions and put us in more problems. So we had to suffer a little more, defend more minutes in our pitch. In general, the score was good for us, and we were winning the match.